Moi drodzy, w poprzednim filmiku zarysowałam Wam, o czym jest utwór Reduta Ordona. Teraz musimy przyjrzeć się środkom stylistycznym, czyli temu wszystkiemu, w czym mistrzem jest Adam Mickiewicz. Będą porównania, hiperbole, epitety, metafory. Pamiętajcie jednak, że bardzo często jest tak, że dwa środki stylistyczne nachodzą na siebie. To znaczy, że żeby stworzyć jakąś niezwykłą metaforę, bardzo często wypełniamy ją epitetami. To nie jest tak, że granica pomiędzy środkami stylistycznymi jest jakaś bardzo wyraźna. Do dzieła.
W utworze pojawiają się apostrofy, czyli bezpośrednie zwroty do adresata. Tutaj mamy osoby, bóstwa, zjawiska lub przedmiotu. My konkretnie w Reducie Ordona mamy zwroty do cara Rosji Mikołaja I. Przykładowa apostrofa. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy, gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga. Ewidentnie narrator kieruje słowa do cara. Jaka jest funkcja apostrofy? Ujawnia adresata wypowiedzi, czyli wskazuje, do kogo te słowa są kierowane, wyraża postawę emocjonalną mówiącego wobec adresata. Jeżeli nasz narrator mówi, że jesteś jak szatan złośliwy, to raczej nie kryje swoich emocji. Dalej mamy epitety, czyli określenia rzeczownika. Najczęściej są to przymiotniki. Spójrzmy, jak się to ma w reducie. Oczywiście są to tylko przykłady z Reduty Ordona. W utworze znajdziecie ich znacznie więcej. Mamy wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, jaka ściśniona, długą czarną kolumną, jaką tą kolumną, jako lawa błota, nasypana iskrami czego bagnetów, jak sępy czarne chorągwie. Tak, czyli tutaj mamy przewagę koloru czarnego. Ten obrazek na dole ma Wam właśnie tutaj zilustrować, że jest czerń i wojska rosyjskie w czerni. I przeciwko nim piękny kontrast, przeciw nim sterczy biała wąska zaostrzona, jak głos budzący morze, Reduta Ordona, czyli ta reduta jest biała. Tu pod spodem wypisałam kilka innych przykładów. Gniewne usta, szatan złośliwy, w białych palisadach, młyn palny, ziemi niekształtnej. Jestem pewna, że sami znajdziecie epitetów znacznie więcej. Do czego służą epitety? Przede wszystkim tworzą plastyczny obraz. Co to znaczy? To znaczy, że pozwalają nam pokolorować ten świat opisywany i dzięki temu oddziałują na naszą wyobraźnię. Co ciekawe, w reducie oczywiście wyrazy nacechowane pozytywnie zawsze dotyczą Polaków, nacechowane negatywnie dotyczą Rosjan. Podobnie będzie z porównaniami, zaraz się o tym przekonacie. W utworze znajdziemy też dużo wyrazów dźwiękonaśladowczych, czyli tak dobranych wyrazów, by naśladowały swym brzmieniem opisywane zjawisko lub dźwięk, bądź ten dźwięk nazywały. I tu mamy więcej nazw.
Przykład. Tam kula lecąc z dala grozi, szumi, wyje, ryczy. Jak byk przed bitwą miota się grunt ryje. Czyli nazwanie tych dźwięków. I później tu blask, dym, chwila cicho. My tę ciszę aż słyszymy. I nagle huk jak stu gromów. To też opis dźwięku. Dzięki tym dźwiękom poeta może oddać atmosferę pola walki, bo one z pewnością działają na zmysł słuchu. W utworze pojawiają się także ożywienia, czyli animizacje, nadanie cech istot żywych przedmiotom i zjawiskom, czyli coś, co nie żyło, nagle otrzymuje życie. Przykład z poprzedniego slajdu, troszkę rozbudowany. Tam kula lecąc z dala grozi, szumi, wyje, ryczy jak byk przed bitwą, miota się grunt ryje. Tu mamy też porównanie, ale my skupiamy się na ożywieniu. Już dopadła, jak boa śród kolumn się zwija, pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. I tutaj obrazek ma Wam pokazać, że nagle ta kula zaczyna się zachowywać jak jakieś dzikie stworzenie, które pali piersią i oddechem zabija. Dlatego tutaj wyobrażenie takiego smoka, ale tak naprawdę Wasza wyobraźnia może Wam podpowiedzieć zupełnie inne obrazy. I właśnie o to chodzi, że ożywienie raz, że dynamizuje opis, a drugie, że działa na wyobraźnię, tworzy znowu jakieś obrazy. W utworze mamy bardzo dużo porównań, w ogóle Mickiewicz jest mistrzem porównań. Porównanie musi składać się z dwóch elementów, które łączy wyraz porównujący. Najczęściej jest to jak. On wskazuje na podobieństwo zjawisk lub przedmiotów. I przykłady. Przeciw nim sterczy biała wąska zaostrzona, jak głaz, zaostrzona jak głaz budzący morze, reduta Ordona, czyli reduta jak ten głaz opierający się falom. Później mamy mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska zwinął. Następnie długą czarną kolumną, jako lawa błota, i tu mamy tą wylewającą się lawę błota. Mówiłam Wam, że to taka bezkształtna masa w oczach narratora. Ostatnie jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. By zauważyć to porównanie, pewnie trzeba byłoby odwrócić części składowe, czyli czarne chorągwie prowadzą zastępy jak sępy. To słówko łączące pojawiło się na początku, może jest to mylące, ale rzeczywiście wojsko porównane jest do sępów. I te sępy tutaj pozwoliłam sobie dla Was narysować. I kolejne porównanie. Ryczy jak byk przed bitwą, to znaczy na pewno bardzo groźnie, jak boa śród kolumn się zwija. Czyli kulę porównujemy do byka i do węża boa. Czemu służą porównania? No, przede wszystkim uwydatniają podobieństwo obrazów, ale podkreślają dobro Polaków, zło Rosjan, podkreślają cały tragizm sytuacji. Kolejnym środkiem stylistycznym jest uosobienie, czyli znowu nadajemy cechy żywe, ale tym razem cechy, które przypisujemy ludziom. I to najbardziej znane. Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, bo się ukradł i skrwawił synu Wasilowy. Oczywiście możecie zwrócić uwagę, że jest to też apostrofa znowu do cara, czyli słowa kierowane do cara, ale Uosobiona zostaje tutaj Warszawa, bo ona zachowuje się jak taki człowiek, który wymachuje ręką, próbuje zedrzeć tę koronę z głowy cara, bo ten car ją jej ukradł. Czyli Warszawa jest uosobiona. Czemu służy uosobienie? Podobnie jak ożywienie dynamizuje opis i działa na wyobraźnię. W utworze Reduta Ordona mamy też do czynienia z hiperbolą, czyli wyolbrzymieniem, przesadnią. Mamy nie, on siedzi o 500 mil na swej stolicy, król wielki, samowładnik świata połowicy. Samowładnik świata połowicy to znaczy, że car Rosji zarządzałby, rządziłby połową świata, a według historii nie do końca tak było. Posłany wódz kaukaski z siłami półświata, wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata. I znowu mamy tak jakby połowa żołnierzy ze świata tutaj wspierała Rosjan, co też jest przesadą. I kolejny. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Prawdopodobnie nikt tych kibitek nie liczył, ale tysiące brzmi groźnie. Podpisał: tysiąc matek opłakuje dzieci. Też nie wiemy, ile tych matek, ale tysiąc brzmi jak taki bezmiar. Czyli jest to przesadnia. Czemu służy przesadnia? No to żeby przesadzić. W tych akurat przykładach podkreśla potęgę i egoizm cara Rosji oraz jego okrucieństwo. Wyolbrzymia te cechy, które są negatywne. Środków stylistycznych znajdziecie więcej, bo są tutaj jeszcze przerzutnie, jest kontrast, jest wyliczenie. O wszystkich znajdziecie informacje w notatce, do której koniecznie musicie zajrzeć po obejrzeniu tego filmiku, żeby ułożyć sobie informacje w głowie. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.